Na moim kanale, mam na imię Ania i dzisiaj jest ze mną Iga.
Hej.
Dzisiaj będziemy robili test słodyczy z Anglii, więc dostaliśmy na święta teraz.
Anglia.
Przepraszam, jeżeli będą jakieś odgłosy z tyłu, to wiecie, jest dużo osób teraz w domu, więc...
No właśnie, bo taka jakby Wigilia. Można takiego.
Ale w sumie no, więc dalej. Pierwsze co otworzyliśmy to, bo byliśmy bardzo ciekawe, jak jeszcze tego nie smakowałyśmy, ale tu jest otwarte.
To takie kuleczki. No, otworzyliśmy, bo
Bardzo ładnie w ogóle pachnie. Zobacz. No, ładnie.
w ogóle mój brat już to jadł.
Tak. Możemy wam pokazać te kulki. Dość mało ich było, bo ogólnie było gdzieś połowa. Nie wiem czemu, ale okej.
No.
Były kulki. I one się nazywają Nerds Candy. I tak one wyglądają, więc najpierw sypiemy.
Dobra.
Okej.
Tak to wygląda na ręce.
Na ręce proszę bardzo. I za dużo chyba wzięliśmy.
No.
Przepraszam, ale to jest kuzyn mój, czyli Igi brat. Powiemy wam, że smak jest ocenka trochę 8,5 na 10, bo
Taka trochę kwaśna, ale
jak weźmiecie za dużo, to zakwaśne i może dlatego.
no.
Więc przechodzimy do następnego słodycza. Kolejną rzeczą są to akurat jest zamknięte. Hello Panda i są to z nadzieniem z Nutelli. Czekajcie. Lampę muszę poprawić, ok. Więc otworzymy. Ej, ale cicho się to otworzy w ogóle. Jest! Nie mogę włożyć w to ręki. Jest to takie pudełko. Aha, i to jest otwarte, nie wiem czemu, ale okej. Są to takie ciastka podpieczone, jak podpieczone w piekarniku. Tak one wyglądają. Są chyba dobre. Smakuje. Smakują jak te hitsy, te z Polski, wiecie. Ja oceniam ile? Ile ty oceniasz? Ja oceniam
10 na...
no 10 na 10, bo jest 10, no. Ja oceniam takie 9,5 na 10. Więc przechodzimy do następnego słodycza.
No.
Dalej to baton, który się nazywa Crunchy.
Więc
Crunchy.
jak gumka z crunchy, tylko bardziej crunchy.
Tak, i wszystko tu jest ogólnie po angielsku, bo te wszystkie słodycze były kupowane w Anglii, bo nasza ciocia była. Więc
No i nam kupiła.
dostaliśmy na święta, bo dopiero niedawno wróciła.
No.
I otwieramy. Okej.
Fajnie to wygląda.
Wygląda jak... W zapachu jest jak taka czekolada, tylko że jest pomieszana z tofifi.
No. No.
I wygląda jak lajo. Zobaczcie sami.
No.
Wow!
Wow!
<laughs> To wygląda jak tost w środku, czy jak miodek. Ej, fajne.
Ej,
Dobra, ukroimy to teraz. Ej, dobra. No.
dobra. Kmiedziowe.
Mhm. Za dobre to aż takie nie jest.
Ale jakby w piekarniku przypieczone.
Mhm. Jak
Wygląda trochę jak gąbka.
środek później się robi jak beza taka.
No.
I daję ocenę
Jakby taka żółta beza pokrojona czekoladą, a wtedy tak się rozpuszcza.
takie 4,5 na 10, więc takie pół na pół.
No.
Przechodzimy do następnego słodycza. Dalej są to małe żelki Haribo, nazywają się Haribo Super Mix. Tak oto wyglądają. I mają taki jakby śmietanowy kolor, okej. Czekajcie, wrócimy jak otworzę, bo się ciężko otwiera. Tak one wyglądają w środku.
Dobra.
Zapach mają jak takie, wiecie, takie normalne żelki.
Ja biorę tego.
I możesz weź sobie jednego żelka. Okej, bo ja wzięłam takiego, a Iga wzięła takiego twardego.
Dobra, smakujemy.
Ej, ale twarde. Dobra.
No wiem.
3, 4. Mój tak się też ogólnie zrobi twardy.
A mój taki miękki.
Ale smak, ocenka 10 na 10 ze smaku.
No. 8 na 10.
Ja 10 na 10 daję, bo ma nawet mega dobry smak.
Ja też. No.
Tak,
Jest tam piernikowy ludzik, lód, kola i
Owieczka i owieczka. Przechodzimy do następnego słodycza. Teraz przetestujemy takie gumy truskaw.
takie gumy lubię.
Tak, takie gumy lubisz, dobrze, to tobie też damy, ale teraz Igi brat tu przychodzi. Okay.
A to też lubię.
Pokaż się, pokaż się. Powiedz hejo.
Halo.
Nagrywasz z nami filmik na YouTube?
Tak. Aha.
No.
Dobra. Ej, ja to...
Ja pierwszy raz lubię.
Leż cicho bądź na chwilę, ja to rozdarłam, gdy otwierałam te gumy.
Ale fajnie.
Mają bardzo, bardzo ładny zapach, zobacz.
Ja mogę.
O, to daj los.
Możesz powąchać. A chcesz też jedno?
O, tak. Ja
Daj mi.
To wygląda trochę też jak mamba, więc no.
lubię takie.
A ja mamy lubię na przykład.
No ja też. Ilość też, tak?
Tak. Dobra, masz. Szybko idź. Nie wiem, czy to jest balonowa, zaraz sprawdzimy.
No. Dawaj. Daj, otworzę ci spadek.
Bubble gum. Nic nie pisze, że to jest bubble gum, więc Otwieramy.
Dobra, trzymaj.
Masz tu, Iga, położyłam ci. O, dobra. Sprawdzamy. Ej, ślicznie pachnie ze środka. Tak wygląda.
Jestem ciekawa, jak to w środku wygląda.
Hej. O, ciężko się gryzie.
No.
Klei się trochę do zębów.
No.
I ma o wiele inny smak niż mamba.
No.
Jest bardzo słodkie. I ma taki mamba ta... Już wam mówimy nazwy, bo wam nie powiedzieliśmy. To się nazywa Czewic. Czewic? Coś takiego. Czewic Strawberry Flow. Ale ja oceniam to 7 na 10, a ty?
No.
Trochę lizakiem Chupa Chupsa teraz było.
No.
Truskawkowym. Poczuć, więc ja 7 na 10 daję. A ty?
No, też.
Przechodzimy do następnego słodycza.
No to
Teraz żelki Haribo Tank Fasting i one są chyba jak takie zwykłe.
To są kwaśne.
No, kwaśne. Dobra, otwieramy i...
Łe.
Zapach najpierw. Ja wysyp... <clears throat> Ej, ładnie pachną, masz.
Dobra, nie ma.
No tego zielonego. O.
Zapachu.
To bardzo smaczne.
Zapachu nawet 9 na 10. Bardzo ładny zapach.
No.
Ja wybieram klucz. Czy tutaj?
Ja lubię tego loda.
On może takie?
No. On może wszystko.
Za kwaśny nawet nie jest.
5 na 10, bo nie lubię żelków.
No to po co działaś?
Bo chciałam spróbować. Hello.
To ja daję takie 6 na 10.
No ja też taka 6 na 10.
Okej, odłożymy. I przechodzimy do chyba najlepszego słodycza. Czyli tego.
Tego.
To jest proszek i on ma opakowanie.
Orężatka.
No, orężatka. On ma... Nie wiem, czy będzie widać na kamerze, ale ma...
Chcesz jeszcze jedną?
Tu masz takie zdjęcie z kaktusami, coś takiego.
Biorę zielone.
Okay. I otwieramy. Dobra, sorki, ale wujek wszedł na chwilę i mamy takie już otwarte.
Dobra, mamy taki. I smakujemy jak to.
Smakuje. Smakujemy jak to... No. Kwaśno-słodkie.
No. Jak sos kwaśno-słodki.
Sos słodko-kwaśny.
Opa.
Ocenka 10 na 10, chyba najlepsza.
No tutaj.
Ej, więcej sobie tego nasypałam, to jest chyba lepsze. Mhm. Dobra.
To są takie jednorazowe notatki. Więc ze słodyczy mamy chyba na tyle, ale jeszcze sprawdzę w torbie. Tak, i został nam jeszcze jeden batonik. On się nazywa Brownie? Brownie. Jak ciasto brownie, wiecie. Przepraszamy, że ciągle nam ktoś przeszkadza, ale już to tak nachyliłam. Pachnie ciastem brownie.
O.
Ej, rozkroiliśmy to i przepraszam, że ciągle ktoś wchodzi. Serio, to jest niefajne, <laughs> ale jest taki żel jakby w środku.
No.
Testujemy. 3, 4. Ja serio, jak piernik.
No.
Bardzo dobry smak. A więc Iga już musiała jechać i ustaliliśmy, że ocena to będzie taka 6 na 10. No więc to na tyle w tym filmiku. Zachęcam do zasubskrybowania kanału, do dajcia łapki w górę i wejście na mojego TikToka i Instagrama. Pa!